Super.
Farba, kurwa. Farba niezmyta. Nie zeszlifowane. To wszystko to ja, kurwa, zeszlifowałem tym papierem ściernym. Przed wyjściem stąd.
Trzym.
Pamiętasz, co my to próbowali robić to?
No ale...
To my, kurwa, próbowali. A jak jest to ten? No.
No.
Myśmy to, kurwa, próbowali robić.
No.
Wtedy.
Kurwa. Zaufaj komuś, kurwa, zaufaj. Stąd dotąd było zrobione. To jest, kurwa, to moje, co ja robiłem.
Dokładnie. Ale...
Jakiegoś silikonu dał, przykręcił, kurwa, te i chuj. To jest, kurwa, robota, polski fachowiec. Od, kurwa, gumowych dzwonków.
Od dupcenia owiec.
O, chyba tak.
Tylko pij wolno, bo ja już więcej nie mam. No nie ma. Spokojna trwa.
Proszę, a panowie tu piwo piją. <laughs>
Kurwa, ale ty jesteś czuja młody. Później kurwa nam godzinę obetną.
No chuj to pierdolić, kurwa, narobiłem tyle i tyle. A chuja zrobiłem. Tu żem, kurwa, próbował to robić. No.
Nie daję do zabrać na Facebooka, na Facebooka. Uważaj, nie. No tak.
To miało być, kurwa, obklejone.
Ślicznie.
I powkręcał, kurwa, do tego. Mokro. No. I tak, kurwa, nałożona żywica, że, kurwa, sucha sklejka jest, kurwa, mokra. No.
Kurwa, już nie wiem, kurwa.
Patrz, jeszcze kurwa pleśń, zobacz.
Siemasz.
Co?
To ma pleśń, kurwa.
Witam.
No bo jest chujowo była położona żywica. Fajny pasek, kurwa, aluminium na złom. Się może nada. Poprzykręcane tu jest, widzę, kurwa, gdzieś było, nie?
No tak.
Albo może na wodzie, na wkręt.
Przecież, kurwa, dobrze położona żywica, kurwa.
To się udusi jebane.
Tu też będzie.
A ja.
Silikon tu.
Nie silikon, to będzie wkręt.
Tak,
A ja.
A, no.
tak, ale po...
I kurwa widzisz, chujowo za ten, bo kil jest dziurawy. No zobacz, jak woda będzie, kurwa, ciekła.
A ja. Teraz nie, bo może się tam wylać na gąbkę.
A może się już wylała po boku, no.
Na gąbkę, kurwa.